Siema, witam was na naszym kanale. Będziemy robili hopy. Zapraszam do oglądania.
Dobra, tu chłopacy aktualnie kopią. Ja nagrywam, bo czemu nie? Tam robimy, tu mamy hopę. Jak się prezentuje na razie, tu Szymon robi lądowanie. A tu w
Jakby to dopiero, dopiero to jest nasz pierwszy, że pierwszy.
drugi dzień tutaj w sumie, ale wczoraj zaczęliśmy to wieczorem robić, więc trochę mało zrobiliśmy.
Dopiero zaczynamy, się dopiero się uczymy.
No, a to się mało w ogóle w kamerze wydaje. Ja tu mam, no powiedzmy, że prawie pod kolana. Yy, jeszcze wam pokażę, gdzie będziemy robić trasę dalej. Na razie to wygląda tak, ale bo to poszerzamy aktualnie. Yy, już wam pokażę. Tam robimy już hopę. Bo się, hopa już w miarę jest, tylko ją formujemy jeszcze.
Ej, a to prawda.
Yy, tutaj już mamy w miarę rampę. Chciałam tylko uformować troszkę i tutaj robimy wjazd. To się Szymon robi, ja tylko nagrywam. Jak wiecie, to już pierwszy tor jest. Yy, tutaj będzie drugi, po prostu drugi start tego. I tutaj najprawdopodobniej będziemy robić taką małą tą. Jak to się nazywa?
Panda.
No, bandę. Przepraszam, no mam to słowo na końcu języka zawsze. Tutaj będzie banda, żebyśmy się nie wywalili z toru. Tam będziemy właśnie, no to co widzieliście. To już w miarę okej wygląda, widzę. Chłopaki dobrze pracują.
Nie płacą nam.
<laughs> Nie płacą im. Cio. Dobra. I tutaj mamy też rampę. Tam jest lądowanie, też jeszcze trzeba uformować je. Ale no jakoś to wygląda w sumie jak na niecały dzień pracy. Bo wczoraj wieczorem trochę zaczęliśmy robić. Teraz znowu robimy.
I będziemy robić
Będziemy robić. Ej, ale my głupi byliśmy, zamiast to w wakacje zacząć robić, a my robimy to dopiero teraz. Ale dobra, jest git.
przed zimą.
Przed zimą, dokładnie. Mądrze. Mamy, które jest dzisiaj? jedenasty?
Mhm.
Jest jedenastego września.
Właśnie powiększyliśmy, poszerzyliśmy nasz wjazd.
Poszerzyliśmy ją po prostu.
Prezentuje się tak.
Ale tego w ogóle nie widać. Czekaj, daj na chwilę kamerę. Tego nie widać w kamerze totalnie. Czekajcie, ja wam pokażę tak o. No bo, bo ja mam na zero przecinek pięć, no tak, dlatego nie widać. A to jest w miarę głębokie, to ja mam w sumie... Tu mam pod kolana to. A ja jestem wysoka, więc... No to jest głębokie w miarę. Zobaczymy, jak ja już mnie w kamerze to załamanie mam w ogóle, Boże święty.
No ja też właśnie.
Ja nie wiem, czy to kamera tak zmienia, czy co. Dobra, Mar... Trochę wam tu ponagrywam, bo aktualnie siedzę na płocie. No, płocie, tak jakby płocie, bo tam jest podwórko kolegi. No i w sumie chłopacy teraz robią... Ej, co to było? Chłopacy teraz robią. Yy, ja siedzę aktualnie, bo ogólnie to jechaliśmy już raz, to się Szymon jechał, ja też jechałem, ale coś mi nie wyszło. Yy, to jest w miarę okej, tylko ciężko to się rozpędzić po prostu. Skończyliśmy to całe tutaj. Okazało się, że bandy nie trzeba robić, bo niepotrzebne jest po prostu. Yy, tu mamy w sumie już w miarę okej. Yy, tam mamy jak rampę mamy, co nie? No trochę to lądowanie się niszczy cały czas, więc to trzeba trochę naprawić. Co, jedziesz? Już się rozpędził, Marcin. Mówię, że to trzeba naprawić, bo to się rozwala cały czas.
No sorry, no nie wiedziałam, że jedziesz. Dobra, Szymon jedzie. Yy... Filip, co ty robisz? Tu teraz tą ziemię trzeba będzie ogarnąć, gdzieś włożyć ją, ale nie wiem gdzie. Gratulacje, jedzie, jedzie. Dawaj tam, hop. Dobra, jest git. Ale zauważyłam w ogóle, że to mało wybija. Gawel! To mało wybija, ale no dobra, jest git. Ogólnie zdecydowaliśmy, że lądowania nie robimy, bo ciężko przeskoczyć je po prostu. Yy, więc dlatego lądowania nie będzie, po prostu zniszczymy je. I ten piasek z tego lądowania pójdzie na rampę i rampa będzie po prostu większa, będzie lepiej. Szybek już idzie z łopatą, bo budowniczy. I robimy, no a co mamy robić innego? Nagram cię trochę, jak to robisz. Patrz, jaki bob budowniczy, ale ten patyk sobie weźmy.
Nie, wsadź go tam, do środka.
Żeby mocniej było. A on jest giętki jak nie powiem co.
No trudno.
Dobra, trzyma się jakoś.
Co się przysypie?
Moje umiejętności nagrywania są słabe, ale, ale słuchamy, nie oceniamy, co nie? Bardziej oglądamy, nie oceniamy.
Co ty robisz, Marcin?
No udeptuję to, nie widzisz. E, zrobiliśmy to wszystko. Stwierdziliśmy w sumie, że tamtą hopę, tamtą jak widzicie tam, e, usuwamy po prostu i tu będzie taki zwykły przejazd. E, tam znaleźliśmy fajną trasę po prostu. Będziemy tamten...
Mam bardzo dobry pomysł.
No bardzo dobry pomysł, bo tam jest drzewo wywalone, co nie? Opowiedz nasz plan.
Mamy drzewo wolone i zrobimy jakby na tym hopę. Postawimy, ten weźmiemy piasek.
Piasek po prostu, albo ja wam pokażę. Tutaj na razie nie patrzcie, bo tu nie o to chodzi. Yy, pierwsza w ogóle trasa, bo mamy dwie trasy takie. Tak jakby dwie. Yy, pierwsza trasa była gdzieś tu, co nie? Tak. Yy, z tej góry tu się zjeżdża. Tu będzie hopa. Tutaj, jakoś, jakoś. Tu będzie hopa. Jeszcze tak, że to się z tej też góry, albo z tej też można tutaj się zjeżdża. To trzeba wydeptać jeszcze całe. Tu się zjeżdża i tam to drzewo, jak widzicie, to wywalone. Yy, na tym trzeba po prostu piaskiem przysypać i będzie hopa. Tak chłopacy bynajmniej wymyślili. Czy to wypali? Nikt to nie wie. Zobaczymy dopiero potem. Bo teraz idziemy do domu, musimy... Chłopacy gdzieś jadą. Ja sobie zmontuję filmik trochę. I potem wracamy tu o osiemnastej. Aktualnie jest piętnasta pięćdziesiąt jakoś. Więc no. Widzimy się za trzy godziny, dwie godziny w sumie. Siema, wróciliśmy właśnie. Po dwóch godzinach. W sumie w filmie to nawet nie będzie sekunda, ale dobra, wróciliśmy. Gawel już jechał, ja też już jechałam. No jest okej, tylko zauważyliśmy, że to strasznie właśnie na bok wywala. Co ty robisz? Tak to się ten, dobra. Nagrywać jak jedziesz? Dobra. Słaba tam ta hopa jest.
No, jest.
Od razu go nie wywaliło.
No w sumie nie wiem, co my tu musimy zrobić. Na pewno musimy ogarnąć tamtą trasę, którą wam pokazywałam. I mam w planach takie coś, że jak mamy to drzewo, co nie? To tam pokłaść po prostu jakieś belki, że najpierw piasek, potem belki, żeby oprzeć o to drzewo i o ziemię, a potem idzie na to znowu piasek. Aktualnie Marcin chyba to wygładza, nie wiem. Co robisz?
Żeby się nie wykrzywiał.
Problem jest w tym, że to spowalnia.
Dobra. Właśnie zauważyłam.
To spowalnia.
Dobra, przysypaliśmy się, mamy tutaj nasze kłody. Przysypujemy to właśnie piaskiem. I mam nadzieję, że to wypali. Ale dobra, powiem wam plan. Y, tu się jedzie, co nie? I musimy to trochę po skosie zrobić, żebyśmy nie walili w drzewo. Co się stało chyba? Nie wiem, ktoś Szymon skakał chyba, coś się stało, ale nie wiem, zaraz pójdę zobaczyć. E, mam nadzieję, że wypali po prostu. Co się stało? Ale wszystko okej? Wszystko okej? Czekaj!
Było dobrze, a na tym tam to spadł normalnie noga z pedału mu spadła.
Wszystko okej?
Wylądował dobrze.
<laughs> Żyję.
On żyje, ale on normalnie tutaj jechał.
Się wystraszyłam.
Skoczył, noga mu z pedału spadła cała.
Jesteś kontuzjowany? Co? Ty tutaj zjechałeś?
No, bokiem.
O Jezu.
On tu jechał i mu noga spadła z pedału.
Widzę to. O Jezu. Dobra, ale wszystko okej. No, ja nagrałam tu. Dobra, chłopaki trochę tu ogarnęli tą górkę, bo przez tą górkę tu mi się wydaje, że hamowało. E, teraz będzie Gaweł jechał. Zobaczymy, jak będzie. Ej, wydawało mi się, albo zakryłam mikrofon całą ręką. Aktualnie siedzę na płocie, się stoję. Ale no, dobra, Gaweł jedzie. Jest lepiej? No, czyli przez tą górkę hamowało, dobra, jest git. Halo, witamy w drugim dniu budowania hop. Wczoraj musieliśmy się zmywać, bo deszcz zaczął padać. Dzisiaj w sumie będziemy kończyć. Tamtą przy drzewie będziemy kończyć, co nie? No. Dzisiaj na pewno będziemy kończyć tą przy drzewie. Może jakąś hopę jeszcze zrobimy, ale nie wiemy. To już to tak wygląda. Właśnie to przysypujmy piaskiem. No, w sumie trzeba tu, tu cały piaskiem przysypać, bo to było tak po skosie, jak już mówiłam. Żeby się po prostu w to drzewo nie wjechać. Wiecie, o co chodzi. Wygląda. Szymon stwierdził, że to skoczy już, chociaż jeszcze nie jest uklepane w ogóle. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że się w drzewo nie wrąbię. Ale wam nagram to wszystko też. Dawaj, nagrywam! <laughs> O kurde, nie, to nie jest. Co? No i ogarnęliśmy takie maty tu, żeby się nie zakopywać tu. I Gaweł właśnie będzie jechał.